Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Sword and Sandals 3 Solo Ultratus. Nie pamiętałem, co robiliśmy w poprzednim odcinku, ale jestem pewien, że jakoś to nadrobimy. Na przykład zobaczymy, jaki boss przed nami. Jest Fater Pine Binger. Bardzo dobrze, już niewiele bossów zostało, patrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć chyba, na oko. No więc już niewiele, zaraz pokonamy wszystkich. I to bardzo dobrze, bardzo chcemy to zrobić. No i nie wiem, co więcej będzie. Jest wszystko ok. A teraz chyba expa nabijamy. Już może zobaczymy rzeczy. Albo i nie nabijamy tego expa. Zobaczymy, jak to wygląda. No widzicie, dużo HP wszyscy mają, ja nie narzekam. Wszystkich i tak rozwalimy bez problemu. No i widzicie, pierwszy atak już mógł zejść tutaj, w tą stronę. Może ja troszkę ściszę, wiecie? Chociaż nie wiem jak, czy bym ściszał, czy nie. Rozwalę wszystko w drobny mak. Fajny, ten do 90, ale dwuręczny, więc to mnie nie urządza. I tak za 900 mniej więcej. Drugi poziom to nie, czwarty tylko mamy. 1170, bardzo, bardzo dobrze. Taki damage może być cool. No i teraz taki pan. Ale tu trzeba ładnie walnąć, czyli szósteczka może nawet nie wystarczyć. Niestety. Uwaga, szósteczka. A jednak do zera, 1560, słuchajcie. Bardzo ładny shot. Niewiele mniej życia miał przeciwnik, więc równie dobrze mógł nie zejść na hita, jakby miał nawet 1% odporności lub niewrażliwości. No i tutaj też czwóreczka. No już teraz w ogóle nie ma problemów, z każdym przeciwnikiem sobie radzimy. Troszkę inaczej z bossami, ale i tak będzie dobrze. No widzicie, są coraz silniejsi i to dobrze, bo nie chcę się ze słabymi walczyć. A widzicie, 32 HP jeszcze. 82 zostało mu, a niewiele. Dobra, nie będziemy się tam szarpać. Walniemy go sobie 780 i koniec. Okej, ten ma ciut mniej życia, może pobawimy go dwójeczką. No za słabo jednak, zostało mu coś tam. No i teraz nie udało nam się go dobić, a może z miecza byśmy poatakowali? Bo tak myślę, a nie, 160 życia to nie będę ryzykował. Walnę go w ten sposób i już po nim będzie. No właśnie, po co ryzykować, jak nie trzeba?
Ale ten to już jest słaby. Widzicie, ile ma życia. Poryzykujemy wobec tego. No jednak za dużo życia mu zostało, trzeba go ściągnąć. O, miał resist 250%, kurde, to nieźle. Też bym chciał taki mieć. 250%, a jedną drugą obrażeń zadaliśmy, więc nie wiem, jak to może być. Jak 100 to już jest full. No i tak. Ogień oczywiście teraz trzeba maksować, tyle ile się da, tylko właśnie jeszcze musimy sobie coś poszukać. Powinienem ściszyć, ale fajny magan, taki duży. To bazuka jakaś. 80, wow. No to ciekawie wygląda, bardzo, bardzo. 64, kurde, jaki dźwięk, jak z moździerza. Ale po nim słaby jest za to. Poza tym, że ma tu swoją bazuczkę. Tak, ściszmy troszkę dźwięk, chociaż ja teraz mogę nawet. Do 17, ok, żeby też nie było za cicho, ale żeby mnie nie zagłuszało, jak będę mówił. No i myślę, że teraz byśmy zaatakowali też czwóreczką. Ładnie ten też chyba coś miał, ale nieważne. Tak jak mówiłem, trzeba nam szukać coś do maksa, że maksymalny poziom podnosi. O, może teraz sobie zobaczymy. Chociaż nie, chyba teraz nie. 1200, może piąteczka? 15 HP zostało. Walniemy go tym. Udało się i podnosimy. Agiliment nam wzrasta. No i pięknie. Zobaczymy. Póki jeszcze będzie reset w iluś tam bitwach. Który mamy poziom 61, może i tak. O, coś takiego jest 405 i 6 intelekt na 62. Ale za 9 bitew znika, nie uda nam się tego kupić. 405 obrony, 6 do intelektu, a też to nie jest takie dobre, więc nie będziemy za tym tęsknić. My mamy bardzo dobre rzeczy. Chyba tylko zbroję mamy słabą z tego co wiem, no ale nic niestety z tym nie zrobię. Plus 8 do intelekt, ale to słabe. Tutaj jeszcze sobie zobaczymy. 61, 62. Coś takiego, ale to też słabe. Jak już brać, to coś dobrego.
No niestety nic tu nie było. Broni nie patrzę, jeszcze tylko tutaj tak na szybko. Zobaczymy. No 69, 53. Taki spadek, że nic nie znajdziemy. No niestety, tak jak zawsze, albo od ostatniego razu nic nie znaleźliśmy. Ten ma ponad 1000, jest w jakimś hełmie takim dziwnym. Ponad 1000, czyli czwóreczka. 1170 idealnie wykończył na hita. Bardzo dobrze. A poza tym to nie wiem co jeszcze. Dobra, tu też ponad 1000, czyli też czwóreczkę, tym razem może błyskawica. Ciekawie wygląda. Tyle samo damage'a, bo wszystko jest na fullu. A bo ten resist niby jest, ale 250, było napisane jest 50, teraz było 0, a napisane 70. 1500, dobra, będziemy walili z jednak szóstki, nie czwórki, nie piątki, tylko z szóstki. 1560. Niestety nie ma mocniejszego. Ja bym chętnie wziął coś mocniejszego, ale nie ma. Na przykład jak to jest 300 ileś tysięcy, to za milion coś. Byśmy nazbierali na siódemkę, byśmy koksili jeszcze bardziej. Ponad 2000 by było. Tu ulga, myślę, że piąteczka. Oj, szósteczką mogliśmy zaatakować. Piąteczka za słaba. No ale dwójeczką dobijemy, będzie kwita. No i tyle. Wszystko, co chcieliśmy zrobić, jest zrobione. Expa nabijamy. 75 do końca gry wam powiem. Ale po prostu jak się da, to nabijamy. Bardzo słaby. Dwójeczka zwykła go pokona. Chociaż ciekawie wyglądający. Okej, teraz mamy my takiego. I tu bym jednak też piątkę użył, żeby nie było za mało. O, do zera, bardzo ładnie. Jakiegoś Indianina mieliśmy. Tu tak naprawdę. No i teraz coś takiego. 500, 600 i 700. A tu akurat 800, więc czwórka mimo wszystko. Brakuje mi trójki, ale dobra. Niby 20% resist, a było 0. Więc nie patrzcie na to, naprawdę to jest fałszywe. Dobra, 500, 600. Jak 1200 to czwóreczka. Dobra, czwóreczka do zera 1170. Idealnie wręcz.
No i teraz mamy takiego. Tu myślę, że też czwóreczka by była najlepsza. Nie będziemy patrzeć broni, bo jest beznadziejna, jak widać. Też do zera. Nie ma mocnych na mnie, jedynie na arenie mistrzów mam co szukać. Tutaj po prostu nikt mi nie zagrozi. Wszyscy padają mi do stóp. Oj, chciałem dwójeczką zaatakować, a tu patrzcie, szósteczka mi się walnęła. No ale niech zobaczy, co to znaczy moc. Coraz ciekawiej wyglądają, ale pancerz nadal jest niski. To myślę, że atakowałbym jednak dwójeczką, chociaż za mało życia mu zostało. Ile ma to obrażeń? Za mało? 83 ja sobie zregenerowałem. Dobra, powalczmy z nim wręcz. A teraz już odechciała mi się walki. Czwóreczka i koniec. Nie będziemy tak robić. No i teraz taki też bardzo ciekawie wyglądający. Myślę, że teraz byśmy się knęli o w ten sposób. A, ładnie spadł. I ja dostałem też niestety. O, ten wygląda potężnie, ale nie więcej niż 1200. O, nawet z łatwością poleciał. Poleciał w dal. Ponad 3000, 3250. Ciekawie. O, ten to beznadziejny. O, zostało mu niewiele. Albo powalimy z nim, albo tym go dobiję. No niestety nie. Więc teraz z nim powalczymy. On chce mnie walnąć, ja go mam na hita, ale on ma ponad 100 życia, już teraz zregenerował sobie. No to powerki. Chociaż słabo z obroną. No 200 bez przesady. Z każdym atakiem sobie regeneruję, to koniec. Nie będziemy się tak bawić. Ja bym sobie tak ustawił, że mi się obrona regenerowała, ale to chyba tak się nie da. Tylko działa na życie, którego mamy mało. Więc to sobie na pewno zrobię, jak będziemy inną postać mieli, nie tą. Sprawdzamy, co tu się nadaje, żeśmy to mogli założyć, ale chyba nic nie znajdziemy. Dobra, tutaj nie ma nic, tutaj nie będzie nic i tam nie będzie nic.
Tak myślę, bo to niemożliwe, żeby coś tu było. A jeśli będzie, to na pewno nic dobrego. Tu jest po prostu za duża różnica leveli u tej sprzedawczyni. Chociaż teraz 102, 60 magii nie potrzeba mi. Chcę intelekt, bo magia to dodaje samą magię, a intelekt zarówno dodaje magię, jak i zwiększa no, obrażenia zaklęć. Idziemy sobie dalej. To nie jest takie łatwe. Ponad 800, 900, czwóreczka. Oczywiście niekiedy na bossa zmienię build, żeby był chyba ten slugiś, z tego co wiem, bo to by się przydało. Mogę go na hita ściągnąć teraz? Teraz już chyba nie, ale... No właśnie. A, tam nie bawimy się, czwóreczka i po nim. Bawić się na loży. Tutaj są na loży Ultrasus Omega i jego tam przydupasy. Na przykład Blues Kin, czy coś takiego, jeszcze jeden. Oraz gladiatorzy. Malutki, ale za to wyglądał ciekawie. Ma dobry pancerz. Hełmik. Pobawimy się z nim? A, dobra, pobawimy się. Chociaż tak o, się pobawiliśmy. Teraz dwójeczka. 749. No jednak miał jakiś tam resist, trzeba powiedzieć. No i czekamy do kolejnego resetu. Z tym też się pobawimy może. No, on ma tarczę, ale się pobawimy. No już teraz dziękuję. I peta, żeby mu zdjąć na raz tą obronę. No i teraz dwójeczka. No i tak to wyglądało. Many mamy cały, cały czas dużo, już więcej nam nie trzeba. Ale za to intelektu nam trzeba. Znaczy nie many, tylko magii tutaj. No i dobra, tym czwóreczką nie będziemy się w ogóle cackać. Fajne ćwieki. Teraz ten mi wylazł, bardzo słaby. Ta jego broń nic nie zrobi, pewnie nawet... O, 4,24 to co to jest? Naprawdę bardzo słaby przeciwnik, którego łatwo pokonać. Nie każdy może się z nim zmierzyć. Tu ponad 1300, więc czwóreczka, nie piąteczka. A nawet nie musiałem. Jak widać, od razu poleciał. Dobra, dobra. Nie chce mi się wbijać tych leveli, ale powiedziałem, że wbiję, no to wbiję. 75 jest ciężko.
Kurde, on ma dobrze 1700, co to za zbroję? 600, hełm 65? 350. No jednak ma pancerz, trzeba powiedzieć. Ale na nic mu się nie zdał, jak padł gdzieś tam. Nawet nie wiadomo gdzie. Ciekawe, czy to ostatni level, czy jeszcze dwa. Bardzo to ciekawe. Pobawimy się z nim, czwóreczka. Pobawimy się. Magię mi odjął. A ja go źle walnąłem. Dobra. Zdejmujemy mu obronę. Już jej nie ma. Regeneruje sobie życie. Dobra, to dwójeczka. No bardzo łatwo, jak widzicie, tutaj jest. 535 i 535. To się nie zdarza, ale dobrze. 535 i 535 to 1070, akurat tyle, mieliśmy 1170, więc jeszcze stuwa w zapasie. Dobra, ten jest, niech ucieka, bardzo ładnie, nawet się nie wysiliłem, on spadł. Ile my kasy będziemy mieli, nie będziemy wiedzieli, co z nią robić nawet. Chociaż później coraz droższe rzeczy się zaczynają pojawiać. Jest problem. A myślałem, że dwójka wystarczy. Teraz chyba nie walnę go tak jak chcę. No niestety się nie udało. On sobie regeneruje życie. No to posmakuje mojej czwóreczki. No już lada chwila, level zostanie nabity. 1100 coś, czyli czwóreczka. Tym razem byśmy ogniem zaatakowali. O! What the hell? Chyba pierwszy z niewielu, który mnie pokonał, bo kiepsko miałem stabilizację, no widzicie? Nawet ja czasami mogę polegnąć i to się zdziwiłem. Ale normalnie by mnie nie pokonał. Tylko z racji wiadomo, że takie coś. 120, nie ma co, dobra, dwójeczka. Normalnie by mnie nie pokonał, ponieważ mogłem jeszcze mu coś zrobić, a tak po prostu mnie zepchnął i ja nic nie mogłem zrobić. No i tu też jak widzę czwóreczka, wielki miecz, ale to jeden z tych początkowych, dlatego to mi nie zagrozi.
No, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Tu zostało troszeczkę HP, też go nie ściągnę, bo to wiadomo 83 zostało. A ja bym chciał go zaatakować, jakby nie miał regeneracji. Bo to bardziej łatwiutki do pokonania, co to jest? I teraz shot. Pięknie udało się, agiliment wzrasta, bo go podniosłem. Okej, teraz też jakoś coś musimy zrobić, albo i nie musimy. Jednym atakiem już go wykończyłem. No właśnie, zaraz powinien być level. Zaraz będzie level i sobie coś dodamy. Ładnie mi zaatakował, ale tak się atakuje ogniem. Z większym damage'em. On ładnie też nie ustępuje mi tutaj. No ale ja go w końcu też pokonałem. Zjechał mi co prawda z 800 obrony, ale co? Jest wreszcie level up. I dam oczywiście sobie do tego. No i pięknie, reset gdzieś powinien być zaraz. Jedna bitwa. No to pozwólcie, że jeszcze sobie rozegramy jedną i jeszcze jedną, żeby zobaczyć, co też to mają. Tego to jednak bym z czwóreczki jakiś resist może, znaczy szóstki. O widzicie, nie udało się resistu. Mi niby 50%, ale w praktyce 0. Więcej expa na arenie mistrzów, ale ja muszę levele nabić, to co innego. Teraz piąteczka. 60 życia zostało. I to. Oczywiście uleczam siebie zamiast atakować wroga. Ale tak będzie szybciej. No i dobra, 3000, 3000, teraz patrzymy co. No widzicie, prawie milion mamy. Już byśmy ten spell, który by tyle kosztował, kupili. Tarcze są, ale po prostu nie dla mnie, za słabe. Tutaj może coś? Niestety nic na moim poziomie. Same słabe rzeczy, które nie nadają się po prostu do niczego. Tak naprawdę. Znaczy nie chciałem tutaj zaglądać, tylko tutaj. No wcześniej był taki fajny przedmiot, ale niestety gdzieś się zbył.
Nawet nie możemy znaleźć dobrej zbroi, no bo zobaczcie, taka zbroja, 255, 9 intelekt, to powinno być 1200, i nawet 1300 ponad obrony i intelektu co najmniej 10. Więc taką zbroję poszukujemy. Wszędzie musi być ten intelekt, wszędzie, wszędzie, wszędzie. A pelerynę jaką mamy? 35 armor, 8 intelekt. No to tu chyba będzie lepsza. Tak mi się wydaje. Tu jest coś, tylko że tu magia jest. Peleryna już jest, ale nie taka jak trzeba. O właśnie, tu mastery, jakieś tam mastery dodaję, to właśnie nam się przyda. Tu do broni ręcznych, a nam trzeba do magii. Najlepiej, no do wszystkiego praktycznie może być. Może być do poisonu, czyli trucizny, może być do lightninga, błyskawicy i fire'a ognia. Tam się na pewno przyda, jak mówiłem. Magic Orb, czyli magiczna runa. No i tak to wygląda. Czekajcie, możemy teraz bossa pokonać, już więcej się nie wyekspimy. No to jedziemy na bossa. To jest Fater Painbringer. 600 z maczugi, taki anioł. Właśnie, patrzcie, armor 2971, maksymalny damage 730, po prostu ciężko go pokonać. Ciekawe, czy ten orb by coś dał, ja nawet go nie mam. Dobra, atakujemy ile tylko możemy. On nas właśnie może pokonać, to może być jeden z trudniejszych przeciwników. Ale my próbujemy go pokonać. Udało się, słaby był. Na 3 hity padł. No więc widzicie, to tylko formalność. 15 500. Mało w porównaniu z 3000, jakie dostajemy. No wszystko mamy na full, w lód nie będę chciał iść. Co to jest? Illusion Mastery. To też mi się nie przyda. Chociaż dobra, nie, to mamy na full. Dobra, to jeszcze to maksujemy. Wszystko, co się tylko da. No i dobra, przeszliśmy dalej. Bossem teraz jest Blue Screen Death, właśnie, którego tam widzieliśmy w loży zasiadał. Blue Screen Death, on jest naprawdę bardzo silny na 64 poziom. Czyliśmy musieli mieć 65, a mamy 63, więc jeszcze trochę. No już niewiele bossów zostało. Raz, dwa, trzy i cztery.
To już praktycznie jest sam koniec. Bardzo łatwi wrogowie, nie ma żadnych problemów. Jedynie z Ultrasusem może być. Ale i tak myślę, że jak się postaramy, na hita go pokonamy. A tymczasem myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!